Jak skonfigurować Apple Pay na iPhone'ie i Apple Watchu? W pierwszej kolejności wyszukajcie aplikację Wallet. Następnie kliknijcie plus w górnym prawym rogu. Wyświetli się teraz komunikat, że po dodaniu karty będziecie mogli bezpiecznie dokonywać płatności w sklepach, używając technologii N F C. Kliknijcie Dalej. Wybierzcie teraz nazwę swojego banku i zeskanujcie kartę. Następnie kliknijcie Dalej i wpiszcie datę jej ważności oraz kod bezpieczeństwa. Po dodaniu karty musicie zaakceptować warunki i zasady korzystania z Apple Pay. Teraz aktywujcie ją za pomocą wiadomości tekstowej. Jak skonfigurować Apple Pay na Apple Watchu? Wyszukajcie aplikację Watch i wybierzcie w ustawieniach zakładkę Wallet i Apple Pay. Pojawi się tutaj informacja o tym, że macie możliwość dodania karty, która znajduje się w telefonie, ale nie jest dodana do zegarka. Wybierzcie Dodaj i wpiszcie kod bezpieczeństwa. Zaakceptujcie warunki i zasady korzystania z Apple Pay. Ponownie zostanie wysłana do Was wiadomość tekstowa w celu weryfikacji. W jaki sposób płacić za pomocą Apple Pay? W modelach iPhone'a z Face I D dwukrotnie kliknijcie przycisk boczny i zeskanujcie swoją twarz. W modelach iPhone'a z Touch I D dwukrotnie kliknijcie przycisk Home i zeskanujcie palec za pomocą czytnika linii papilarnych. W przypadku Apple Watcha kliknijcie dwukrotnie przycisk boczny. Jeśli ten poradnik pomógł Wam, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał.